Pierwsza rzecz, podziękować rodzicom, że w ogóle was popchnęli do sportu, że w ogóle możecie go uprawiać, bo chodzenie do szkoły zakuwanie, zapamiętywanie 95% rzeczy, które wam się nigdy w życiu nie przydadzą, to jest średni pomysł na życie. Lepiej się ruszać, spędzać go fajnie, z przyjemnością, jeszcze z możliwością grania zawodowo, to już jest w ogóle fajnie. Także po pierwsze doceńcie to, że możecie w ogóle być sportowcami, bo życie 99% ludzi na tej kulce, na której żyjemy, wygląda tak, że przez 8-12 godzin swojego życia, każdego jednego Bożego dnia, co najmniej 5 razy w tygodniu, robi rzeczy, których nienawidzi. I teraz, czy wy sobie potraficie wyobrazić, żeby przez całe swoje życie po 8-12 godzin dziennie robić rzeczy, których nienawidzicie? I tak przez całe życie przejść? I teraz spójrzcie w większości tutaj przypadków na swoich rodziców. Ile tutaj macie takich rodziców, że wracają z pracy i mówią: kocham swoją pracę, uwielbiam swoją pracę, szkoda, że musiałem wrócić do domu. No. Ma ktoś takich rodziców? Na poważnie się pytam. I teraz, moi drodzy, macie odpowiedź. I teraz wyobraźcie sobie, że tacy rodzice, którzy chodzą do prac, których nienawidzą, dają wam rady, co wy macie robić. Jak wy macie przeżyć życie. A oni od 8 do 12 godzin robią rzeczy, których nienawidzą. Hit. I teraz, moi drodzy, zapamiętajcie sobie, że jeżeli wy nie będziecie dawać siebie maksa, to niestety, ale nic nie osiągniecie. Także wbijcie to sobie do tych makówek, że co, jak nie sport. Wy już dzisiaj tworzycie swoją przyszłość. Jak będziecie lecieć w kulki, guzik w swoim życiu osiągniecie. Wbijcie sobie to bardzo mocno do głowy. Jeszcze jesteście młodzi. Na lekcjach to możecie sobie dłubać w nosie, nawet na studiach nic ciekawego się przeważnie nie dzieje. Ale wy bekniecie za to, co wy robicie dzisiaj. Czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba, poniesiecie odpowiedzialność za to, jak wygląda wasz dzisiejszy dzień.